O, jeszcze jedna Gwen. Co tu się dzieje? O tak, mamy to! Gwen trzy, co za giera? Czy będzie Fiora trzy? No, trzy Fiory off. Lecimy. Kolejna gierka, no. Piękny patch, piękne gierki, nic tylko grać. Ale czy na pewno?
Ej, ale o czym ty gadasz? Mówiłeś, że o czymś innym będzie odcinek.
O kurwa, rzeczywiście. No dobra, przejdźmy do mojej strategii na climbing. Nie spodziewałem się, że to powiem, ale meta jest zdrowa. Po raz pierwszy od nie wiem ilu miesięcy czy lat wreszcie mamy balans. Brawo Riot. No to co? Nic tylko grać. Otóż nie, nic bardziej mylnego. Jak mawiał Benjamin Franklin, jeśli nie planujesz, to planujesz swoją porażkę. No więc jeśli nie chcesz podążyć wprost do krainy porażki, to dobrze trafiłeś, drogi widzu. Bo ja będę pełnił tutaj rolę takiego przewodnika. Przewodnika po mojej taktyce, dzięki której się wyróżnisz na tle innych graczy i będziesz w stanie pokonać nawet tych lepszych od siebie. A na pewno tych, którzy nie są przygotowani i starają się po prostu jakoś improwizując dopasować do mety. No dobra, no to lecimy z koksem. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Ale najpierw szybko rzućmy okiem na metę. Co w trawie piszczy? Mamy tutaj S tier, to jest na podstawie danych z ostatniego dnia. Tutaj w S C mamy Hero Augment Lily, Hero Augment Blitza i przedwieczną Briar. Moim zdaniem ta kompozycja wymaga emblematu, bo no jednak siedmiu przedwiecznych jest wymaganych niemalże zawsze na etapie cztery jeden czy, czy pięć jeden, więc nie macie emblematu, no to nie ustabilizujecie tego boardu za szybko. Chyba że lecicie na ogromnym winstreaku i, i zrolujecie potem Briar, bo macie tysiące golda. Przechodząc dalej, mamy bardzo dużo kompozycji w A-tierze. Zauważcie, nigdy wcześniej tak nie było, jeśli chodzi przynajmniej o ten sezon w T F T. Także jest wybór, można być bardzo flex. Co tu się rzuca w oczy? Mamy sporo wymagających emblematów w kompozycji, są też takie jakieś hero augmenty, czy tutaj Popka, czy, czy tam na dole jakiś bastion, czy wirem po zwycięstwo. Moim zdaniem to naprawdę wymaga tego, żeby to grać. No dobra, może Mróz Olaf nie jest aż tak wymagający, ale jednak warto mieć. Dobra, i co jeszcze tutaj mamy? Mamy bardzo dużo rolujących kompozycji i fast ósemek. Jest tylko jedna standardowa, jest to Mróz Olaf. Poza tym bardzo dużo ro-, rolek doszło. Tak jak w poprzednich patchach fast ósemki królowały i może była tam jedna czy dwie rolujące kompozycje, tak przede wszystkim Jinx, potem doszły ci magowie, doszli, a teraz jak to się wszystko z-, zbalansowało, to mamy mniej więcej fifty fifty reroll kompy i fast ósemki. Jak to wpływa na metę? No reroll kompy sprawiają, że meta jest agresywna, a fast ósemki, że meta spowalnia, więc wychodzi tak bardzo dobre tempo. Także dużo skautowania, musicie patrzeć, czego jest więcej w lobby.
Bo wtedy będziecie wiedzieli, czy jest gra bardziej agresywna, spokojna. Do tego dochodzą portale, no nie wiem, ja jestem zafascynowany aktualną metą i gra mi się wspaniale.
Thank you. Thank you. Thank you.
Pragnę przypomnieć, jak było wcześniej, gdzie królowały trzy kompozycje mniej więcej i większość z nich wymagała emblematu, jakieś wróżki, jakieś portale, czy uczeni też fast ósemki, także królowały fast ósemki. I wreszcie mamy ten balans. No ale dobra, skoro ta meta jest taka flex, jest teraz tego tak dużo, no to co robić? Czy abuzować jedną kompozycję i wbić tego challengera? Czy może stać się najbardziej flex graczem w całym lobby i tam dominować, zmieniać, cały czas kombinować i w każdej grze coś innego tworzyć? A może... no właśnie, może, może, może. Co robimy? Już ci mówię, drogi widzu. Zapraszam do krateru w mojej psychice. W tym patchu mamy cztery early game'owe reroll kompozycje, które nie wymagają emblematów ani hero augmentów. Nie możemy stracić okazji na darmowe top cztery i granie w T F T na poziomie łatwym, winstreakując bez zbytniego wysiłku. Więc już w pierwszych rundach staramy się zbierać najważniejsze jednostki tych kompozycji. Jeśli nie bardzo ogarniasz któryś z tych rerollów, to zostaw suba. W tym tygodniu wlecą o nich filmy na kanał. Wracając do taktyki. Tak jak w poprzednim odcinku taktyki, przyjmujemy na siebie deszcz. Tym razem nie tylko z X-ów. Priorytetyzując te jednostki, mamy szansę już po pierwszych trzech walkach z potworami uzbierać którąś z kluczowych jednostek tych kompów na dwie gwiazdki. Nierzadko nawet kilka z nich. Gdy do tego podejdą nam augment, przedmioty i lub pozostałe jednostki, to po zerknięciu na lobby idziemy w dany reroll comp. Tak, to takie proste. To co, koniec tematu i lecimy climbować? Spokojnie, to dopiero początek. Oczywiście nie levelujemy i early game gramy tą kompozycją, wciąż zbierając złoto. Najczęściej na lose streaku, skautując lobby. Nadchodzi najważniejszy etap rozgrywki, czyli runda trzy jeden. Tuż przed nim bacznie obserwujemy lobby. Staramy się odczytać, pod co idą przeciwnicy i jeśli nikt, nikt nas nie kontestuje, albo mamy największe szanse na ozłocenie naszych kluczowych jednostek, to kontynuujemy grę standardową techniką rerollów. Wtedy klasycznie staramy się zdobyć idealne itemy pod daną kompozycję. Na etapie trzy jeden rolujemy całe złoto, albo przynajmniej do dziesięciu, do dwudziestu, do takiego progu, żeby ozłocić sobie naszego carry lub głównego ta- tanka. A jak jesteśmy daleko od tego i powiedzmy mamy mniej niż sześć kopii danej jednostki, no to odkładamy ten plan, zbudujemy od nowa ekonomię i rolujemy sobie nadwyżkę. No dobra, tak wygląda idealny świat, a my nie żyjemy w idealnym świecie, więc musimy mieć jakiś plan B, gdy powiedzmy nas ktoś kontestuje albo nie mamy idealnych itemów, no po prostu coś nie idzie, coś nie idzie po naszej myśli.
Czyli taki klasyczny gameplay y, tanich reroll kompozycji. Wtedy, gdy wszystko robiliśmy dobrze, to z każdej z tych kompozycji możemy przejść w jakąkolwiek inną kompozycję, która nie jest contested. Także skautujemy sobie lobby i to, co nam wpada, to staramy się jakoś zebrać. Więc albo idziemy w kompozycję, która idealnie korzysta z tych itemów, które już zeslamowaliśmy, jak powiedzmy slamowaliśmy już jakiś item, który nie pasuje do innych kompozycji, na przykład Blue Buffa dla Soraki. No to wtedy fajnie byłoby przejść w jakąś Karmę, czy kogoś innego, kto korzysta z Blue Buffa, na przykład Hweia pod mrozy. Albo jak nie slamowaliśmy takich itemów, tylko tak jak polecałem, slamować takie itemki uniwersalne, jak powiedzmy nawet Guinsoo, które może grać Ryzik, czyli A P i A D kompozycja, albo jakieś tanki itemy, no to przechodzimy w co chcemy. Co tylko nam gra zaoferuje, to bierzemy i staramy się powalczyć o top cztery czy, czy nawet top jeden. Każdy z tych reroll kompów ma tam swój idealny odpowiednik, jeśli chodzi o itemizację, więc jeśli naprawdę zeslamowaliście te itemy, bo źle zeskautowaliście lobby czy coś takiego, to nie ma dramatu. No bo powiedzmy Warwiczka możecie przenieść w jakąś Briar później, czy Gwen, czy Fiorę. Jest naprawdę dużo opcji. Magowie, tak jak mówiłem, Karma. Uczeni przechodzą w no, Ryza pod uczonych. <laughs> Ziggs tak samo może przejść w jakiegoś Hweia. Ale zdecydowanie prostszą drogą jest nieslamowanie itemów od razu w early game, jeśli nie wiemy, że na pewno chcemy iść w tę kompozycję. Kolejną drogą, jaką chcemy obrać, która jest najkorzystniejsza i najprostsza z tych wszystkich, ale wymaga najwięcej, czyli pójście pod to, co nam gra da w etapie dwa jeden z emblematami, z augmentami. Tak, czyli jak trafi nam się jakiś z tych O P Hero augmentów, to lecimy w to. Jeśli oczywiście tam zerkniemy sobie na lobby, wygląda wszystko dobrze, że nikt inny nie idzie pod te jednostki, że powiedzmy nie mamy pięciu graczy, którzy idą pod cukierników i wtedy każdy nam Rumbla będzie podkradał, jak idziemy pod, pod słony karmel Rumbla. To byłoby słabe. Albo sami miodomanci w lobby, a my bierzemy szybki atak Blitzcranka. No nie, zerkamy i wtedy w to lecimy. No i wiecie, takie, które ja polecam, takie must go, jeśli sprawdzamy lobby i wtedy idziemy. I jak mamy w miarę spoko itemy pod to albo jednostki na start, no to to jest wysokie obroty Lilia, błyskawiczny atak Blitzcrank, przedwieczni, jak trafi nam się emblemat, Deja Vu Galio, Herb Wiedźmy, to też jest coś takiego, co w tym patchu jest broken, Portal Ryze, moja ulubiona kompozycja, jeśli chodzi o fast ósemki. No i emblematy, które warte są jeszcze na pewno rozważenia, to są mrozy, piromanci, no bo czy, czy Varus z tyloma piromantami jest O P, czy, czy jakiś mróz Olaf, Wiedźmi Łomot Poppy, Wróżka Kalista, Bastion Taric, Gwen, sześciu cukierników jest naprawdę super, Wirem po zwycięstwo, niby osłabiony, ale daje radę.
Jedyna trudność, jaka tutaj jest w tej kompozycji, no to po prostu stwierdzić, czy na pewno chcemy w to iść. Szybki scouting lobby, bierzemy w to i wtedy już gramy normalną gierkę z klapkami na oczach. Nic się tu nie zmienia, nie mamy tutaj planu B, jest to, mówię, ma największe wymagania, ale jest to najprostsza droga. Dobra, przejdźmy teraz do najtrudniejszej drogi, ale najciekawszej. Nie trafił nam się żaden z hero augmentów, ani z tych O P emblematów. I też nie, nie mamy żadnej opcji na pójście w te jedynki, czy w jakiegoś Warwicka, czy coś takiego. No to co robimy w takiej sytuacji? Staramy się stworzyć jak najsilniejszy board w early game, czyli jak już zebraliśmy powiedzmy tych miodomantów, ale mamy ich za mało, czy jesteśmy za bardzo kontestowani, czy zebraliśmy jakiegoś Warwicka, czy coś takiego, no to staramy się to jakoś przekuć w jak najsilniejszy boardzik. Nawet możemy iść pod to na samym początku, już z myślą, że nie będziemy tego kontynuować, tylko w końcu ewoluujemy. I trzecia opcja grania na hardzie ma dwa rozwidlenia. Pierwsze, jeśli winstreakujemy, to staramy się utrzymać ten winstreak jak najdłużej, <laughs> najlepiej całą grę. I możemy wtedy sobie przejść w jakąś kompozycję fast ósemkową, jak lecimy na winstreaku. Czyli w jakąś taką z tych silniejszych kompozycji, która walczy o top jeden, bo ona wymaga dużo zdrowia, a my mamy zdrowie, skoro winstreakujemy. A jak przegrywamy, no to lecimy bardziej w fast siódemki, jakieś Hweje, jakieś Jinx, czy inne, jednost- czy inne kompozycje skupiające się na zdobyciu top cztery, takie, które nie wymagają dużo zdrowia, dużo resursów. Warto early game otwierać naprawdę flex, ale skupiamy się na jednokosztowych kompach, żeby nie przegapić jakiejś szansy na łatwego Warwicka, że powiedzmy nie zbieraliśmy go, a później nam wpadają same Warwicki i nikt pod to nie idzie. Jak już dochodzi do mid game'u i przegrywamy, coś nie idzie, no to bardziej w reroll siódemkowe kompy. A jak wygrywamy, no to już myślimy o fast ósemce. Wiadomo, są jakieś wyjątki i to po prostu z każdą grą musimy poznawać sami. Powiedzmy, ja na przykład lubię Higher Education Ryze'a grać i zawsze jak mi wypada ten augment, no to go biorę, albo zawsze jak wypada portal, to go biorę. Na etapie trzy dwa, jak nam coś wypadnie, to możemy zmienić plan, bo po prostu uwielbiamy grać jakąś kompozycją, jak wypada taki augment. Trzeba się adaptować, trzeba samemu wyciągać jakieś wnioski. No i liczę, że wam to też sprawia taki fun jak mi. No i powodzenia na solo kolejce, powodzenia w, w wyciąganiu własnych wniosków, w ulepszaniu tej strategii. Mi na razie sprawdza się świetnie. Lepsza opcja niż w poprzednich patchach, co staraliśmy się zawsze tą Nomsy czy, czy jakieś tam inne małe zmiany wprowadzać. Tutaj mamy naprawdę dużo możliwości. Dzięki za oglądanie i elo!